Wyczynowy sport to bardzo skrajne emocje. Wiele wspaniałych, kiedy zwyciężamy, odnosimy sukces, ale wiele też trudnych, kiedy zdarzają się wypadki, przypadki, kontuzje, porażki, czy kiedy zdarza się, że jesteśmy naprawdę w trudnej lub bardzo trudnej sytuacji. Moje dwa metry kwadratowe to znakomite miejsce do tego, żeby powspominać. Jednym z takich wspomnień, które przychodzą mi do głowy, jest oczywiście zwycięstwo w Dakarze, dwa tysiące piętnasty rok, największy mój życiowy, sportowy sukces dotychczas, a później dążenie do kolejnych zwycięstw, do kolejnych dobrych wyników w rajdzie Dakar. Niestety rok później, w dwa tysiące szesnastym roku, w piątym etapie, wysoko w Andach, w Boliwii, wybuchł mi silnik na sto dwadzieścia parę kilometrów przed metą etapu boliwijskiego. Tego dnia, jak się później okazało, wypadło kilku zawodników z czołówki. Jechałbym prawdopodobnie następnego dnia w granicach drugiego, może trzeciego miejsca, a więc ze znakomitej pozycji do ataku na kolejne zwycięstwo dakarowe. Niestety silnik, który już poprzedniego dnia dawał dziwne sygnały, ale był to etap maratoński i nie można było dokonać żadnej naprawy. Tego dnia kilkakrotnie był agresywnie schładzany, bo przejeżdżaliśmy przez górskie, bardzo zimne potoki na wysokości ponad czterech tysięcy metrów i gwałtownie się rozgrzewał, bo podjeżdżaliśmy bardzo długo na wysokich obrotach i przy kiepskim chłodzeniu pod w-, bardzo wysokie góry. Nie wytrzymał, pękła obudowa dekla od sprzęgła, wylał się olej i choć bardzo się starałem dotrzeć do mety tego dnia, nie było żadnej szansy jechać dalej. Nikt też nie był gotów mnie pociągnąć. Wiele godzin spędziłem w maleńkiej boliwijskiej miejscowości, e, takiej wiosce kilkusetosobowej. Tam otoczono mnie opieką, przykryto kocem, da-, dali mi kawę, jedzenie, y, więc miałem wiele godzin na to, żeby przemyśleć, y, po-, odczuć głęboko ból tej porażki, rozczarowanie po zwycięskim Dakarze rok wcześniej, ale się nie poddałem i nie mam zamiaru się poddawać, bo już wiem i tamto doświadczenie tego mnie doskonale nauczyło, że nawet po największej wpadce, po największej kontuzji czy największej porażce sportowej można się podnieść, wrócić na szczyt i od tamtej pory, od dwa tysiące szesnastego roku, Mimo kolejnych zdarzających się też przecież porażek, wygrałem wielokrotnie, wygrałem kilka pucharów świata, byłem w czołówce Dakaru znowu, jestem w tej czołówce obecnie i wiem już na pewno, że wobec żadnego upadku, wypadku czy żadnej porażki nie można będzie powiedzieć, nie można powiedzieć, że jest ostateczna, definitywna i po każdej można się podnieść i wrócić z powrotem na szczyt. Trzeba tylko dać z siebie wszystko.